Hej, hej, witajcie ponownie na moim kanale. Zaczniemy sobie dzisiaj od gotowania, czyli segment, który lubicie najbardziej na moim kanale, cook vlogi. I pokażę Wam bardzo szybkie i proste ciasto, które moim zdaniem będzie bardzo fajnym zaskoczeniem też przy stole wigilijnym, ale nie tylko, bo będzie to ciasto kawowe, bardzo łatwe, bardzo szybkie, bardzo proste i przyjemne. I ten proces nie trwa długo, jak wiecie, ja nie za dużo lubię czasu spędzać w kuchni, a lubię gotować, więc będzie to sama czysta przyjemność, że tak powiem, magia się zadzieje.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Wszystkie składniki już tutaj sobie przygotowałam, wystarczy, że zaparzymy kawę. A drugi przepis, który Wam dzisiaj pokażę, też odkryłam całkiem niedawno, ale nie można przejść obojętnie obok tego przepisu. Jest to idealna przekąska, ale też fajny pomysł na śniadanie. Jeżeli oglądaliście mój filmik o kawie, to doskonale wiecie, że mam nowy ekspres firmy Melitta Laticia O T, która dzisiaj jest zresztą sponsorem tego odcinka. I jest to ekspres, w którym ja jestem absolutnie zakochana. Jest bardzo prosty, bardzo wdzięczny, naprawdę super, więc serdecznie Wam go polecam. A w ostatnim filmie nie powiedziałam Wam tego, a myślę, że to jest dość cenna informacja, że kupując ekspres Melitta do końca roku można wziąć udział w takiej akcji Przyjemność gwarantowana, testuj przez trzydzieści dni i pokochaj lub zwróć. Więcej informacji zostawię Wam pod filmem w linku. I myślę, że to jest fajna sprawa, bo możecie sobie go przetestować, popróbować, tym bardziej, że jest to idealny pomysł na prezent, jeżeli komuś chcecie podarować taki ekspres, czy nawet się na niego złożyć, ta osoba również może go sobie potestować. W tym momencie myślę, że to jest jedyny na rynku ekspres w tym segmencie cenowym, który parzy dwie kawy mleczne jednocześnie, przy czym mieli kawę dwa razy, nie rozwadnia mlekiem jednej porcji na dwie szklanki. I warto też podkreślić takie rzeczy, bo wydaje mi się, że to jest bardzo duża wartość dodana dla nas klientów, dla nas konsumentów. Fajnie cenowo to wychodzi, także serdecznie Was zachęcam. Zostawię Wam linka pod spodem, żebyście sobie mogli wejść. Wiecie co, ja zrobię dwie takie teraz kawy, dlatego sobie przygotowałam dwa kubki, bo chcę w sumie zrobić jedną do ciasta, a drugą do pysznej kaszki, którą zaraz Wam pokażę. No i tak, wciskamy. O. I proszę bardzo! Do przygotowania ciasta będzie nam potrzebne masło, około dwieście gram i tak naprawdę najlepiej, żeby to masło było takie, wiecie, no rozpuszczone i nie za gorące, czyli delikatnie przestudzone. Ja wprowadzam pewien twist, uważam, że jest najlepsze to ciasto z masłem z kawałkami soli, więc serdecznie Wam polecam to wprowadzić. Do tego potrzebujemy trzy jajka, będziemy je roztrzepywać widelcem, szklankę cukru, to oczywiście opcjonalnie, jeżeli macie ochotę na trochę mniej, nie ma problemu. Około sto pięćdziesiąt mililitrów mleka ja sobie tutaj już przelałam, mniej więcej trzy Łyżki kawy, o, tyle. I najlepiej, jeżeli ona byłaby mocniejsza. Dwie łyżki proszku do pieczenia oraz mniej więcej tak dwie i pół szklanki mąki. I uwierzcie mi, że to ciasto robi się bardzo szybko, nie trzeba go miksować. Oczywiście na początek rozpuszczamy sobie masło i będziemy je mieszać z cukrem oraz z mlekiem. Masło już mam rozpuszczone, dodaję cukier, szklaneczkę. Mieszamy i w ogóle bardzo fajną sprawą w tym cieście jest to, że nie trzeba go miksować, ja przynajmniej go nie miksuję. sto pięćdziesiąt mililitrów mleka. Roztrzepujemy w tym czasie jajka. Nie musicie tego robić, ale ja myśl-, proponowałam Wam, żeby jednak je roztrzepać, bo to zawsze pomaga. Teraz dodajemy kawę. Ale to pachnie, mówię Wam, dziewczyny, to jest tak szybkie, tak proste, tak przyjemne. Proszek do pieczenia, dwie łyżki. Do tego jajka, trzy jaja. No i teraz tak. Ja dodaję pomiędzy dwie, dwie i pół szklanki mąki, bo generalnie, mm, sprawdzam trochę na oko tą konsystencję. Myślę, że to jest, y, dość istotne. Ja w ogóle bardzo dużo rzeczy robię na oko w swojej kuchni, to już wiecie. I jeżeli na przykład y, y, okaże się, że będzie taki opór i to ciasto będzie idealną miało konsystencję po dwóch szklankach mąki, no to nie dodaję już jeszcze połowy. No ale to trzeba, słuchajcie, że tak powiem, trochę wyczuć. Tą mąkę, tak jak widzicie, dodaję raczej powolutku. Możecie to zrobić mikserem, oczywiście, wiadomo, ale ja to robię ręką. To jest, tak jak mówię, dość nieoczywisty przepis z tą kawą, a super smakuje. Także zachęcam Was, żeby sobie chociaż spróbować. Ten ekspres naprawdę jest rewelacyjny, jestem z niego tak zadowolona. Moja mama już powiedziała, że ona musi taki ekspres <laughs> mieć, bo była ostatnio i też się nim zachwycała. Jak możecie teraz zauważyć, już jest taki delikatny opór, a dopiero dodałam jedną szklankę, więc już na tym etapie, robiąc to ciasto kolejny raz, wiem, że nie będę dodawała dwóch i pół szklanek mąki, tylko dwie. I myślę, że ten proszek do pieczenia, dwie łyżki, to jest yy, ok. Możecie ewentualnie dodać trochę więcej, no bo są też takie osoby, które robią na oko różne rzeczy, yy, więc jest taka możliwość.
Ewentualnie. Zobaczcie, jaka fajna konsystencja, bez miksowania. Kawa też naprawdę dużo daje tutaj. Też za dużo jej nie trzeba. Nie musi być tak mocna, może być słabsza oczywiście, ale dobrze, żeby była czarna, bez mleka. I już forma, taką mam piękną formę, idealną na święta i nie tylko. O, konsystencja jest po prostu idealna. Przelewam. Pamiętajcie, że to ciasto nam jeszcze urośnie. Trzeba to wziąć pod uwagę. I słuchajcie, taka moja mała rada. Jak chcecie na święta to ciasto postawić na stole, właśnie w takiej formie, w takiej pięknej jakiejś no, foremce czy naczyniu, nawet świątecznym, bo przecież to może być z Mikołajem, to fajnie jest na sam środek położyć kawałek gałązki jakiejś, czy jakąś wisienkę, jakąś truskawkę, żeby to jakoś udekorować, ale ja bym proponowała taką malutką gałązkę. To będzie super wyglądać. Teraz w tak zwanym międzyczasie zajmiemy się przepisem na bardzo fajną przekąskę lub super pomysł na śniadanie. Może to być owsianka, jeżeli lubicie, ale może to być też kaszka manna. Ja dzisiaj będę używała kaszki, bo chcę Wam pokazać, jakie to może być fajne przełamanie, coś innego, ale bardzo proste. Więc do tej kaszki będziemy potrzebować kaszkę, kawę, która myślę, że jest świetnym pomysłem na to, żeby dodać ją do takiej kaszki. Będziemy też dodawać nasiona chia, możemy dodać trochę syropu klonowego, oczywiście mleko i wszystkie inne dodatki, jeżeli macie ochotę, bo jeżeli nie lubicie syropu klonowego lub nie chcecie dodawać cukru, to możecie na przykład dodać jakiś miód, możecie dodać chociażby masło orzechowe, to też jest bardzo fajny, nieoczywisty pomysł. Możecie dodać spirulinę, możecie dodać również chlorellę. Ja najczęściej dodaję do owsianki czy do kaszki, tam przemycam zawsze coś, żeby było super zdrowo.
W garnku już mamy przygotowane trzy łyżki kaszy mannej. Do tego mamy szczyptę chlorelli oraz szczyptę spiruliny. Teraz będziemy dodawać nasiona chia. Proszę bardzo. Tak mniej więcej tyle. No, trzy łyżki. Takie większe. No i mleko. Jeżeli chodzi o kaszę mannę, to y, pamiętajcie, że y, trzeba ją mieszać od czasu do czasu. I to jest bardzo ważne w tym procesie. Kawę też możecie na przykład dodać do budyniu. Świetna sprawa, jeżeli macie ochotę, oczywiście do owsianki, do jakiegoś koktajlu, do jakiegoś szejka. Do jaglanki też można dodać trochę kawy. Ona naprawdę bardzo dużo daje. Tą kawą jeszcze chwilę poczekamy, zaraz ją dodam. Na razie jeszcze niech mi się tutaj trochę to pogotuje i zgęstnieje. Teraz dodajemy kawę naszą.
Konsystencja jest idealna. Możecie, ach, to pachnie obłędnie. Polecam Wam spróbować, bo warto, warto, warto. Bomba! Przepyszne i super łatwe oraz szybkie. Przekładamy na talerz i gotowe. Do tego ulubione owoce, syrop klonowy, jeżeli macie ochotę, w stylu Poloka. Spróbuję. Już mi się kończy. Smacznego. Pachnie obłędnie i tak też smakuje.
Nie mogę się powstrzymać. <laughs> Muszę spróbować. Będę chora. Mm. Matko. Pyszne. Przepyszne. Mm.
Po czterdziestu minutach mamy takie cudo. Troszeczkę urosło, jak widzicie, ale wygląda pięknie. W ogóle w całym domu roztacza się bajeczny zapach ciasta z kawą, więc bardzo serdecznie Wam polecam, żeby spróbować ten przepis. Piekłam to ciasto czterdzieści minut w temperaturze sto osiemdziesiąt do dwieście stopni. Tak Wam polecam. Najpierw piekłam dwadzieścia pięć minut z termoobiegiem, potem zmieniłam na dolne podgrzewanie i właśnie tą temperaturę troszeczkę zmniejszyłam do stu osiemdziesięciu stopni, a tak to było dwieście stopni. Normalnie bym Wam powiedziała, żeby piec godzinę w temperaturze sto osiemdziesiąt stopni, natomiast mój piekarnik jest dziwny i dlatego ja akurat może piekę to ciasto trochę inaczej. Jak wystygnie, to je pokroję i pokażę Wam, jak wygląda w środku.
Powiem Wam, że takie ciasto na świątecznym stole na pewno będzie wyglądało przepięknie, jeszcze jak je idealnie udekorujecie, na przykład lukrem, jeżeli lubicie, ale jeżeli to jest za słodkie, to tak jak mówię, nawet jakąś tam gałązką czy owocami. I też takie ciasto wspaniale wygląda, kiedy czeka na naszych gości i ich wita, jeżeli przychodzą do nas na kawę. Można się delektować.
Jeżeli nie chcecie dekorować gałązkami i owocami, to możecie opruszyć cukrem pudrem albo nadać jakiś tam fajny kształt, jak lubicie. Niestety, kochani, to ciasto jest zbyt ciepłe, żeby je kroić, ale już możecie zobaczyć, jak to wspaniale wygląda. I to ciasto w ogóle nie jest takie super suche, tylko delikatnie wilgotne. Ja na przykład takie najbardziej lubię i moja rodzina także. Jeżeli chcecie, żeby było mniej wilgotne, no to dobrze jest dodać na przykład trochę więcej mąki.
No i zobaczcie, jak to pięknie z bliska wygląda i jak smakuje, bo to jest drugi kawałek. <laughs> Taka prawa. Kochani, to byłoby tyle na dziś. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że się Wam do czegoś przydał. Jeżeli macie ochotę wypróbować przepisy, to koniecznie wysyłajcie zdjęcia. Możecie mnie też oznaczać na Instagramie, gotuję z MissPK i wtedy łatwiej będę mogła znaleźć Wasze zdjęcia. Zachęcam Was też, żeby wejść na linka pod spodem i jeszcze raz przyjrzeć się i zobaczyć ekspres. To taki fajny prezent na lata, coś konkretnego i coś, co się na pewno wszystkim przyda. Trzymajcie się ciepło i do miłego zobaczenia, buziaki. Pa, pa!